Jednym z miejsc, które fani serii Assassin's Creed od zawsze chcieli odwiedzić, jest Japonia. No i w końcu po latach doczekaliśmy się. Mówię my, bo ja również uwielbiałem swego czasu zagrywać się w tytuły o skrytobójczym bractwie. Choć wiadomość o tym, że Assassin's Creed Shadows rozegra się w Japonii, była bardzo pocieszająca, to wokół gry, a właściwie to wokół jednego z jej bohaterów, wybuchło wiele kontrowersji. Nie przedłużając, Assassin's Creed Shadows ma miejsce w szesnastowiecznej feudalnej Japonii. My jako gracze wcielimy się w dwie postaci. Japonkę Naoe, chyba tak się jakoś to czyta, i w samuraja o niezbyt japońskim kolorze skóry. Czarnoskóry Yasuke, czy tam Yasuke, wzbudza właśnie najwięcej kontrowersji. Jakaś część z nich to nic nie warte gadanie, byleby pohejtować i móc powylewać trochę żółci w internecie w związku z kolorem skóry tego bohatera. Inni natomiast podnoszą dość ciekawy temat tego, jak to faktycznie było z Yasuke. Czy faktycznie był samurajem i czy Ubisoft po prostu nie naciąga faktów historycznych, gdzie z jednej strony próbują się tymi grami w jakiś sposób kreować na ludzi ogarniających tematy historyczne. W każdym razie im bardziej cofniemy się w tytułach z tej serii, tym moim zdaniem ta warstwa narracji historycznej była lepiej wykonana, przez co tak dobrze się w te gry bawiłem. Pamiętam, że mój pik, jeżeli chodzi o zabawę w Assassin's Creed, to oczywiście wszystkie gry, w których głównym bohaterem jest Ezio Auditore. Ech, to były czasy. Ale wracając do Cienia i Yasuke. Jak to właściwie z nim było? Yasuke pojawił się w Japonii w tysiąc pięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, towarzysząc misjonarzowi Alessandro Valignano. Jego przybycie do ówczesnej stolicy, Kyoto, wzbudziło ogromne zainteresowanie mieszkańców. Yasuke został przedstawiony Nobunadze Odzie, który początkowo sądził, że jego ciemna skóra jest pomalowana. Po przekonaniu się o jego autentyczności, Nobunaga zatrudnił Yasuke, który szybko nauczył się języka japońskiego i zyskał wysoką pozycję w otoczeniu możnowładcy, otrzymując rezydencję oraz prawo do noszenia broni, co teoretycznie czyniło go samurajem. Chociaż w tamtym okresie można było nazwać tak każdego, kto miał nakaz noszenia przy sobie broni. Nie był to taki samuraj, o jakim myślimy dziś, czy jakiego widzimy w zwiastunach. Yasuke uczestniczył w wielu ważnych wydarzeniach, towarzysząc Nobunadze podczas kampanii wojennych. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym drugim roku był obecny podczas incydentu w świątyni Honnoji, gdzie Nobunaga został zaatakowany przez swojego generała Akechiego Mitsuhide i zginął. Ja was przepraszam za wymawianie tych japońskich imion i nazwisk, ale no nie jestem ekspertem w tej dziedzinie. Yasuke przeżył atak, ale został wzięty do niewoli i przekazany jezuitom. Jego dalsze losy pozostają nieznane, a jego historia kończy się na tym wydarzeniu. A skoro czyjaś historia kończy się w pewnym punkcie, to zostawia to ogromne pole do tworzenia jej dalszej części, co z pewnością dla Ubisoftu jest czymś bardzo wygodnym. Sama gra ma zaczynać się w roku tysiąc pięćset siedemdziesiątym dziewiątym czyli w momencie, kiedy ten historyczny Yasuke trafia do Japonii. Ale przez te kolejne, powiedzmy, parę lat, to nie jest on żadnym takim przepotężnym wojownikiem, który dominuje na polu bitwy, jak to widzimy w zwiastunie, a był no, co prawda dość wysoko postawioną osobą, ale głównie ze względu na to, że jego pan był nim niezwykle zainteresowany ze względu na jego odmienność. Tutaj właśnie wiele osób wyraża swoje niezadowolenie, bo właściwie jest to jakaś tam postać marginalna, jeżeli chodzi o historię Japonii, no swoista ciekawostka, zabłąkany wędrowiec, właściwie jedyna osoba czarnoskóra wówczas w tamtym miejscu i decyzja o zrobieniu z niego głównego bohatera, choć z pewnych perspektyw może wydawać się ciekawa, to z innej strony wygląda to po prostu jak taki skok, mający jednocześnie odhaczyć ten boks z poprawnością polityczną, a z drugiej strony poirytować jak najwięcej osób, aby temat gry poniósł się jak najszerzej w internecie. Z samą tą decyzją nie mam jakiegoś wielkiego problemu, a może raczej z jej wykonaniem. W końcu asasyni w dużej mierze polegają na tym, że działają w ukryciu, nie wyróżniają się z tłumu, nie przyciągają uwagi, a na zwiastunach mamy zakutego w pełen pancerz czarnoskórego, który przechadza się po ulicy, zwracając właśnie na siebie w pełni uwagę. Z jednej strony mamy bohaterkę, która o wiele lepiej wpisuje się w te asasyńskie ramy, a z drugiej mamy typa, który zniszczyłby swoim wejściem nawet najlepiej zaplanowaną skrytą akcję. Niestety, drogi Ubisofcie, feudalna Japonia to nie dzisiejszy Nowy Jork i widok takiej osoby wzbudziłby ciekawość każdego, przekreślając szansę na jakiekolwiek działanie w ukryciu. No chyba że Yasuke będzie wiecznie używany jako wabik, żeby odciągać uwagę w trakcie, gdy my możemy sobie działać w ukryciu. Jedni zadają też pytanie, dlaczego z całej historii Japonii wybrano akurat okres, w którym pojawia się Yasuke. To teoretycznie jest uwarunkowane samą historią zakonu w Japonii. Otóż dopiero gdzieś w połowie szesnastego wieku asasyni bodajże z Chin zaczęli swoje działania w Japonii, w której to powoli w siłę zaczynali rosnąć templariusze. Więc my jako gracze będziemy mogli obserwować właściwie początki zakonu na tych ziemiach. No i podobnie jak w Brotherhoodzie będziemy się rozwojem tego zakonu zajmować, przykładowo szkoląc nowych rekrutów i wysyłając ich na misję, tak jak to miało miejsce w Bractwie. Przyznam, że w tamtej odsłonie gry bawiłem się przegenialnie i nadal się bawię, nawet mimo upływu tylu lat. Więc zapowiedź powrotu do klimatu Asasyni kontra Templariusze, klimaty Brotherhooda plus Japonia brzmią zachęcająco, ale z drugiej strony wiem, że mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty i to, że papierek jest złoty, bardzo często oznacza, że w środku czeka nas gówno, a nie słodki cukierek. Te same obawy mam w przypadku tej produkcji. Taki Mirage też na początku jawił mi się jako powrót do korzeni, do momentu kiedy zobaczyłem te wszystkie supermoce, które automatycznie odrzuciły mnie od gry. Tutaj mamy jak na razie kompletnie nielogiczne wykorzystanie postaci historycznej, byleby tylko zaimponować konkretnej grupie ludzi, a wreszcie wzbudzić kontrowersje. Ładny, bo ładny zwiastun i zapewne w jakichś najbliższych materiałach wypłynie na światło dzienne coś jeszcze. Ale będąc jeszcze przy kontrowersjach, niedawno stworzyłem materiał o patologii cenowej w grach, gdzie podałem tylko parę przykładów chorych zabiegów ze strony wydawców. Te przykłady cały czas się mnożą, a Shadows to kolejny z nich. Bo oto na stronie możemy już znaleźć opcję zakupienia sobie gry przedpremierowo. Za siedemdziesiąt dolarów dostaniemy podstawową wersję gry, a już za sto dziesięć wersję Gold, w której dostaniemy dostęp na trzy dni wcześniej i Season Passa do gry kurwa single player. A wersję Ultimate kupimy za sto trzydzieści dolarów, gdzie poza wcześniej wspomnianymi rzeczami dostajemy Ultimate Pack, który zawiera jakieś zestawy pancerzy i broni i inne kosmetyczne rzeczy. A więc po raz kolejny te wyższe wersje to po prostu splunięcie na gracza i wciskanie mu totalnego cyfrowego szajsu. Dosłownie wydawcy ogarnęli, że mogą sobie wymyślić, że dla każdego gra jest przesunięta o trzy dni, a jak frajer zapłaci, to dostanie ją trzy dni wcześniej. A no i jeszcze wrzućcie mu jakiegoś skina do tej gierki. sto trzydzieści dolarów to prawie cena dwóch gier. W cenie siedemdziesięciu dostajemy kompletną grę, a za sześćdziesiąt totalny szajs, który zapewne był ułamkiem ułamka czasu poświęconego na samą produkcję. Taki model biznesowy jest oczywiście dla twórców gier idealny, bo niskim nakładem generują wysoki przychód. Ale totalnie niszczy to sens tworzenia jakichkolwiek edycji specjalnych, bo nic specjalnego w nich nie ma. Oczywiście ludzie zwracają na to uwagę i ostrzegają, a wręcz zachęcają do tego, aby nie kupować preorderów, do czego ja też zachęcam, bo kupowanie kota w worku nie jest nigdy niczym dobrym. Szczerze mówiąc, jeżeli w ogóle wydam na tę grę swoje pieniądze, to dopiero w momencie, kiedy zobaczę u jakiegoś let's playowego youtubera, że ta naprawdę dobrze wygląda. Lub jeżeli będę miał aktywny Ubisoft Plus, ale jego cena to też jest jakiś nieśmieszny żart, więc wątpię w to. Na dziś to wszystko i do usłyszenia w kolejnych materiałach.